Tu wrzucę małe promo dla brata ciotecznego swojego.
Ja mam rozwalony mam
Witam Państwa. O, no zaniedbało mi się jedno akwarium. Znaczy nie jedno, bo ja tu mam kilka problemów w kilku akwariach, ale dobra. No tutaj woda mi trochę zakwitła. Druga sprawa, no przyczyna, za dużo ryb, za dużo karmię, bo muszę dużo karmić, żeby nie zdechły. Ale jednak azotu za dużo, rozkłada się to wszystko i zakwitła woda. Także tak. Tutaj będzie taka sytuacja, że odłowię te ryby do siedemdziesiątki, ale najpierw, kurde, sam jestem ciekaw, co ja wyrwę. Jest, słuchajcie, kurde, glon. Glon z roślinkami mi się tu zaplątał. Yeah, to jest to. To jest to. Zobaczcie, niby roślinki, ale one są, kurde, nie widać tu. One są w glonie. No i dobra, pozbywamy się tego. Pyk, wstawię, żeby coś tam było widać. No i co? Trzeba tu będzie powyjmować te rośliny. Nie wiem, co tu jest. Coś wyrywam. Dobra, powyrywałem. No, to trzeba to zrobić, bo no to już są stare, wiecie, flance. Trzeba poflancować od nowa. Zrobić, żeby to od nowa było. Zawsze to świeże będą. Pyk. I ryby będą miały gdzie pływać. O. Wyrywam wszystko, co tu jest w sumie. Za mocno na kupie już to wszystko jest, wiecie. Chociaż kurde, mam trochę... O, jaki glon. Kurde, patrzcie, jaki glon. A nie, to mech. Ej. Mecha, mecha tu mam fajnego. Dobra. To mech sobie tutaj z powrotem wskakuje. No to jest mech? Guzik. Nie, to jest ten glon. Glon, kurde, jak mech urósł. No, także tak o. Dobra, to wyrwiemy. A pójdę trochę tutaj w minimalizm. Wyrwę to, co mi przeszkadza i chyba nic tu nie będę do, dokładać. I zobaczymy, jak to będzie rosło.
No może nawet tak jak teraz to zostawię. Pyk. No i dobra. Teraz wsadzimy tą lampę U V tutaj. E, tu robotę zrobiła lampa, z dwa tygodnie albo z trzy męczyła, ale zrobiła. I teraz tu. I tak myślę, podmienię trochę wody. I teraz tak, odłowię ryby, podmienię wodę, e, wsadzę lampę U V, zaadoptuję filtr pod lampę U V i, i zobaczymy, jak to na końcu wygląda. Ewentualnie zobaczymy, jak to już się zrobi. Nie wiem, czy tu będzie coś widać pod koniec, ale w sumie czemu ma nie być widać. Dobra, to tyle. No i wszystko w temacie. U V pracuje. Musi wyklarować wodę, częściowo podmiankę zrobiłem. Raz machnąłem siatką, którą już tam sobie wyjąłem. Wyjąłem z pięćdziesiąt ryb, wrzuciłem do siedemdziesiątki. No i już się tutaj przerzedziło z rybkami. Myślę, że tak trzeba robić. A jakąś tam selekcję, nie wiadomo jaką, to sobie będę robił, jak będę akurat sobie miał wolny czas. Kolejna rzecz to co? Tutaj już filtr kubełkowy stoi, praktycznie nic nie działa. I w trzysetce, no dzisiaj u rodziców zrobiłem w regale, w porządku, prawie. Tu mi woda zakwitła. Tu gdzie glonojady i green jade'y. No tutaj się klaruje. Tu wsadziłem e, U B zero jeden przerobiony na nie filtr, tylko na to, że ma tłuc wodę. I tylko lampa U V tam w środku siedzi, dziewięciowatowa. Taki żarnik. E, zamówiłem e, krewetki, neokardiny żółte, ponoć gradacyjne, zobaczymy, dwadzieścia sztuk i dziesięć raczków spod Warszawy. Jutro rano mają nadać, to myślę, że może na popołudnie będzie już do odbioru przesyłka, więc tutaj chyba zagospodaruję i tak się zastanawiam, czy tu nie będzie za zimno, ale ma być ocieplenie, także filterek tu wsadzimy i myślę, że powyżej dwudziestu tu już jest w tym momencie. No tutaj mi kwitnie, więc jak tam się skończy robić U V, klarować wodę, to od razu tutaj wsadzę małego pat mini i tą lampę U V i, i się zrobi robotę tutaj. Znaczy nie tutaj, tylko tutaj, no. Glonojadki sobie młode pływają. Już można coś im sypnąć. Właściwie teraz to mi tylko pozostało pozostało mi tutaj nakarmić te ryby i tyle. Dzisiaj już nic mi się nie chce robić w sumie z tymi akwariami. No i tak to. Także nie jest wcale tak kolorowo. <laughs> No i o to chodzi. Dzięki za uwagę i cześć.